Zapraszamy pana Jacka Murańskiego na scenę. Damy okazję też wypowiedzenia się jemu.
Mikrofon. Ło kurwa, to jest...
Jest wejście smoka, na to wszyscy czekali.
To jest chrzest w uniwersum. To jest chrzest w uniwersum.
Panie Jacku, proszę wziąć mikrofon od Mateusza.
Trzymajcie go, trzymajcie.
Tutaj, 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 tutaj.
Panie Jacku.
A, na kolana, do, na kolana, Mateusz, do taty.
W kolanach to ty będziesz leżał za tydzień.
Pan Jacek, wkurzona mina.
Dwóch na jednego.
Raz, raz. To może tak, bo od Huberta bym zaczął. Hubercie, z racji młodego wieku, no masz prawo nie mieć doświadczenia życiowego, ale żeby aż tak doświadczenia nie mieć, no to sobie nie wyobrażam, bo chodź mi, chwileczkę, jeszcze nie, nie, nie doprecyzowałem myśli.
Tak? A co się stało? Co zrobiłem źle?
Nie możesz przerywać mi po dziesięciu sekundach, odczekaj chociaż trzydzieści. Otóż Wojtek, wzięliście sobie na twarz, jako twarz, bo to jest twarz federacji, e, jako tutaj frontman chłopaka, który ma prawo nie mieć przygotowania prawnego, ale na etapie e, wiedzy takiej ogólnej, żeby nie rozróżniać postępowania w sądzie cywilnym, jeżeli jest rozwód, to gdzie, jak, jakiego sądu idziemy? Jeżeli jest nabycie spadku, do jakiego sądu idziemy? No to jeżeli jest sprawa, o której tutaj mowa, no to ten chłopak porównuje sprawę o naruszenie i o odszkodowanie z tytułu bezprawnego wykorzystania wizerunku do sprawy, do, do konfidenctwa. Chłopcze, chłopcze, no to, no to sobie, zrób sobie research.
E, a w którym momencie ja to porównałem? Proszę mi wskazać. Nie, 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 nie. Proszę mi wskazać, bo ja czekam na to.
Na początku rozmowy, ale co to, to ja, ja, ja ciebie, jest nagranie, to sobie sobie odtworzysz.
Ale ja nic nie porównywałem.
I, i zobaczysz i wtedy się zapłonisz wstydem. Więc trzeba rozróżnić.
Słuchaj, właśnie wszedłeś do krainy, o której nie miałeś pojęcia i już masz przejebane, już masz stare przejebane.
Więc ale Tańcula mi nie przerywaj, bo się przeze mnie nie przebijesz.
Chłopie, już do ciebie nie zejdą.
Tańcula, nie przerywaj, nie przerywaj. Impostacja głosu na poziomie, wiesz, paradokumentu, więc przez, nie przebijesz się przez aktora teatralnego. To tyle.
Dobra, nie będę.
Więc no. sza, do ciebie. Doucz się, bo ty nie jesteś zły chłopak i masz nawet, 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 nawet masz, ja ci powiedziałem, nawet, nawet masz pewne inklinacje, no Kubą Wojewódzkim to nie będziesz, ale masz inklinacje.
Okej, ale nie,
Ale
Ale to nie jest właśnie, ale to nie jest
nie skupiajmy się na Hubercie,
ale
problem.
ale nie skupiajmy się na Hubercie, proszę.
to jest dla mnie bardzo istotne, to jest dla mnie bardzo istotne, bo co do zasady, no trzeba jednak edukować to społeczeństwo, spełniacie też jakąś, jakąś w jakimś sensie spełniacie e, jakąś formę przekazu społecznego, więc nie można tym młodym ludziom, który, przede wszystkim młodym ludziom, którzy was oglądają, mieszać tych dwóch bytów. Czym innym jest postępowanie, dlatego Piotruś, prokurator Szyliga, bo straszył Piotrka Piechowiaka postępowaniem prokuratorskim, zarzucając, pomawiając go, że był, pomawia...
Po, ale gdzie jakiś papier jest?
no ale są na to screeny.
Jest jakiś papier?
No,
Screeny są, kurwa, screeny są.
no ale za, pomawi... zarzucając, strasząc go prokuratorem i pomawiając, że Piotrek stał za tym, że go zatruł, a czym innym jest postępowanie wzywające do zaprzest...
Upadek gangstera.
czym innym jest wezwanie, które, na które się tutaj powołujesz. Uwaga, wezwanie z kancelarii Do zaprzestania naruszania godności.
Ale ja to przeczytałem.
Proszę. I co? I, to, i tutaj i łączysz te dwa byty, konfidenctwo?
Ja to nie, ja, ja, ja nie powiedziałem nic o...
Ej, najpierw trzeba tą godność mieć w ogóle, żeby jej bronić, to po pierwsze.
Nie, ale tylko chwilę, Arku. Ja nic nie powiedziałem o konfidenctwie.
Co trzeba mieć?
Powiedziałem, przeczytałem nawet, że jest to wezwanie.
Tańcula, naruszasz wszelkie granice i za to, za to odpowiesz.
Ja, ja naruszam wszelkie granice.
Znaczy tak, powiem ci tak, najchętniej bym się z tobą rozliczył barterowo, ale w sumie najbardziej boli, najbardziej, naj, najbardziej boli, najbardziej boli.
Ale nie macie co mi zaoferować, więc nie rozliczymy się barterowo.
Ale w jaki sposób barterowo, bo nie rozumiemy tego.
No to wypuśćcie nas do klatki, to zobaczysz. E, najchętniej, ale, ale e, w związku z tym, że posiadasz jakiś majątek, e, to e, dolegliwe dla ciebie będzie, jeżeli za swoje słowa będziesz płacił, bo rozumiem, że pięćset sześćdziesiąt tysięcy jednak tak nie, wy, nie wyrzucisz od razu.
Niech pan da numer telefonu, teraz blika wysyłam.
Więc dolegliwym będzie dla ciebie, poniesiesz najlepszą możliwą karę.
No, proszę podyktować mi numer telefonu, wysyłam blika od razu i myjmy to z głowy, no.
Będziesz, będziesz, będziesz dolegliwie karany, będziesz jak salami krojony do końca swojego życia.
Ale ja... Za...
Tyle. Jeszcze coś?
Ale wie pan co, yy,
Czego
To jest takie pięćset
to
nie rozumiesz?
plus, słuchajcie, tylko trochę większy, bo to jest pięćset tysięcy plus.
jest akurat u mnie, to jest mega nie fair, bo ja nikogo nie porównałem do żadnego konfidenctwa.
Powiedziałeś, że posłuchaj, kontekst, kontekst.
Ej, dobra, ale pytanie było inne w ogóle, bo to się
Dobra, ale słuchajcie, nie skupiajmy się na Hubercie,
Hubercie,
kwalifikują za bardzo już.
proszę.
Hubercie, Hubercie,
Skupmy się na, na zawodnikach.
Nie.
Hubercie, Hubercie, mówisz w sposób, mówisz w sposób insynuacyjny.
Ale nie, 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 nie skupiajmy się na tym. Ale panie Jacku, nie skupiajmy się już na Hubercie, tylko na naszych zawodnikach.
Dobra.
Mieliście dobrego frontmana, dojrzałego życiowo, czyli tego pana, pan, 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 jak on?
Mówię, nie skupiajmy się na frontmanach już.
Pan Pawłowski.
W tej chwili to już jest
Dobrze, rozmawiajmy,
Ej, przychodzi
naprawdę...
proszę.
gość do federacji, przedstawia was wszystkich, wszystkich was mówi, że się nie
Ale panie Jacku, niech pan to uszanuje, tylko
Szanuję.
nadajecie, nie macie
proszę, nie mówmy o tym już.
No ale to,
pojęcia, jesteście nieprzygotowani.
Zmieńmy temat, zmieńmy temat.
to niech on szanuje pewną, pewną konwencję, więc albo jesteś merytorycznie przygotowany, albo nie wypowiadaj słów, o których pojęcia, znaczeniu nie masz
No
A które,
istnienia.
właśnie.
a które słowo powiedziałem? Nie, okej, chciałbym poznać to słowo.
No już powiedziałem, no to starczy.
Nie, dobra. Yy,
Dobra, teraz ja mam jedno, jedno, jedną rzecz.
Trudne sprawy.
A dlaczego, dlaczego, a dlaczego, a dlaczego, bo nastąpiło, nastąpiło przeinaczenie.
Tata... Tato, oddaj mi ten mikrofon! Tato! Tato, oddaj mi ten mikrofon!
Nie, nie, dobra, nastąpiło przeinaczenie, jeśli chodzi o słowo Torida. Ja nie jestem z Zabrza, ja nie jestem z Zabrza, więc mam prawo nie wiedzieć.
O! Tato.
Ja się mogę z tymi chłopakami w wielu sprawach nie zgadzać, ale się musimy szanować. To jeżeli mi, zweryfikowani dobrzy ludzie, tak samo jak się, jak, jak dlaczego nie wziąłem walki z Youngmanem?
Lekcja szacunku z waszej strony, naprawdę.
Ponieważ Youngmana szanuję. Nie dlatego, że się identyfikuję z Legią, tylko dlatego, że go szanuję. Bo jest szanowany w środowisku, które ja szanuję, w Teddy Boysach i w Żylecie. I to są pewne zasady. Nie mam w sobie pokładów niechęci do Youngmana, tak samo, tak samo jak nie mam w sobie pokładów niechęci do chłopaków z Toridy. I tyle. A jeżeli przeina... to właśnie stąd przeinaczenie, czeski błąd. Czeski błąd. Natomiast w przeciwieństwie do tańculi umiem czytać papiery. Przyjąłeś na live'a mimo ostrzeżenia, mimo ostrzeżenia przyjąłeś na live'a jawnego, sportego konfidenta.
A wy z nim przyszliście na konferencję. Człowieku, bratkasz się z takimi ludźmi, sam jesteś taki sam jak oni.
Przed chwilą do mnie, jeszcze raz, kończę. I teraz, teraz, bo muszę to powiedzieć.
Pozdrawiam, pozdra nie pozdrawiam. Weźcie już dziadkowi tele, weźcie dziadkowi mikrofon już, bo zaraz zejdzie na serce.
Zostałem, zostałem zobowiązany, zostałem zobowiązany, zostałem zobowiązany przez ludzi z Wałcza, y, przepraszam, przez ludzi, przez ludzi z Zabrza, Żeby wyrazić teraz od nich, masz od ludzi z Zabrza za to, że przy, mimo ostrzeżenia przyjąłeś sportowego konfidenta na live.
Dajcie mu kropelki, dajcie mu kropelki, bo zaraz zejdzie na serce. Z Wałcza? Ale ty z tym człowiekiem przyszedłeś na konferencję, był twoim ochroniarzem.
Otóż masz od Toridy. Wbijam w ciebie w imieniu Toridy.
Naprawdę.
Dobrze.
Jesteś frajerem! Tańcula, jesteś frajerem!
Panowie, ta
Jesteś
Dobra, koniec!
sprawa
frajerem!
Koniec!
Damskie,
zakończy się
Tańcula,
damskie się nie
Dobra,
za
liczy, moi
jesteś frajerem!
tydzień.
drodzy, damskie się nie
kończymy, panowie.
Dziękujemy bardzo.
liczy, damskie się nie liczy.
Przekażmy mikrofon Mateuszowi.
Panowie, za tydzień ta sprawa...
No wreszcie, tato oddał mikrofon.
I teraz mam pytanie. E, a